Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z tematyki ciuchowej, ubraniowej i jak widzicie dzisiaj skupimy się na leginsach. Słuchajcie, ja uważam, że leginsy to jest lepsza wersja spodni. Generalnie są moim osobiście zdaniem mega wygodne, dużo wygodniejsze i są, słuchajcie, uniwersalne. Tak, możemy w bardzo różny sposób je ubierać, wykorzystywać, zarówno tak bardziej na sportowo, wygodnie, jak i również bardziej elegancko. I to właśnie w tym filmiku chciałabym Wam pokazać. Ja będę Wam pokazywała stylizację, słuchajcie, z takimi najzwyklejszymi, klasycznymi czarnymi leginsami, bo uważam, że to jest właśnie must have w szafie każdej kobiety i każda z Was właśnie takie czarne, klasyczne leginsy, które moim zdaniem praktycznie do wszystkiego będą pasowały. To jest właśnie, właśnie to, co powinnyście mieć. I tak jak mówię, ja leginsy uwielbiam, słuchajcie, noszę je non-stop, cały czas, <laughs> bo tak jak już powiedziałam, są mega wygodne, moim zdaniem są dużo wygodniejsze niż spodnie i moim zdaniem one też w pewnych aspektach spodnie wypierają i są tutaj nad nimi, zwyciężają. I, i to w moich stylizacjach też będę chciała Wam pokazać. Polecam Wam takie klasyczne, czarne, jednolite leginsy, bo one naprawdę będą do wszystkiego świetnie się sprawdzały, do każdej sylwetki będą dobrze wyglądały. Ja też w tym filmiku, kochani, chciałabym Wam pokazać, że leginsy nie nadają się tylko do takich sportowych zadań, że tak powiem. Nie są tylko na siłownię, do jakiegoś treningu domowego czy do biegania, bo oczywiście do tego są idealne i są wręcz do tego stworzone, Ale leginsy też możemy, słuchajcie, nosić na co dzień. E, do różnych, słuchajcie, stylizacji i w różnych zestawieniach, co za chwilę postaram się Wam pokazać. E, moje stylizacje też raczej będą już takie wiosenne, no bo już wiecie, powoli, powoli ta zima nam odpuszcza. Powoli robi się coraz cieplej, więc z myślą o przyszłości, o tym, co za chwilę nas czeka, czyli piękna i ciepła pogoda, to właśnie takie stylizacje Wam dzisiaj chciałam zaproponować. No i kochani, pierwsza propozycja. Taka, myślę, dosyć oczywista, standardowa, czyli yy, na sportowo leginsy, do tego jakaś fajna, wygodna bluza. E, może być również czarna, ale ja uważam, że w takim jakimś kontrastowym kolorze będzie świetna. Może być taka jak moja, dosyć krótka e, i tutaj z kapturem, który też, słuchajcie, <laughs> możemy sobie użyć e, w razie konieczności, e, jakby nam było zimno w uszy, albo na przykład em, padałby jakiś gromki deszcz, no to zawsze się trochę tutaj uchronimy, e, albo też po prostu dla stylu, wiecie, możemy założyć tak, żeby, o, albo na przykład tak, żeby to trochę fajnie wyglądało. E, możemy postawić, słuchajcie, też na bluzę rozpinaną, która pod spodem będzie jakiś fajny t-shirt, e, także to też jak najbardziej się sprawdzi. Do tego oczywiście jakieś sportowe, wygodne buty. Ja mam trampki, ale też wszelkiego rodzaju adidasy, przeróżne kolory będą się świetnie sprawdzały. Właśnie dlatego czarne leginsy są takie świetne, no bo do nich naprawdę każdy kolor będziecie mogli dobrać. E, białe buty, myślę, że to też jest must have każdej kobiety i wtedy zawsze po prostu różne fajne zestawy będziecie mogli zrobić. E, no i to jest, słuchajcie, świetny strój e, na co dzień, mm, na przykład na rower, na przykład na jakąś dłuższą wycieczkę pieszą, czy nawet, wiecie, koło domu na spacer z dzieciakami, żeby właśnie prowadzić wózek. Kiedy potrzebujecie wygody, swobody, no to myślę, że właśnie taki strój, taka stylizacja najlepiej tutaj się sprawdzi. No dobra, kochani, a teraz coś mniej oczywistego, czyli jak widzicie, mam eleganckie buty, mam szpilki. Do tego, słuchajcie, zwykły bawełniany t-shirt w takim fajnym, jasnym, kontrastującym kolorze. Mam akurat z dekoltem serek i zobaczcie, to już e, myślę, że całkiem fajnie wygląda. Zupełnie inny charakter tutaj mają te nasze leginsy, ale teraz słuchajcie, to co jest istotne, to jak dobierzemy sobie jeszcze okrycia wierzchnie. I te okrycia, słuchajcie, też nam będą robiły robotę, no bo spójrzcie, Proszę bardzo, zakładamy sobie marynarkę. No i już uważam e, zupełnie inaczej i bardzo fajnie to wygląda. Ja mam akurat taką e, brązowo-czarną, która właśnie tutaj fajnie nawiązuje do leginsów, ale też e, kolejny jakiś kolor tutaj wprowadziliśmy, może nie za mocny. E, tutaj oczywiście też kolorami, moim osobiście zdaniem, możecie się bawić e, do wyboru. E, no i zobaczcie, no myślę, że to bardzo fajnie wygląda. Elegancko, a jednocześnie niestandardowo, a jednocześnie, słuchajcie, bardzo wygodnie, no bo może naprawdę żadne spodnie nam <laughs> leginsów tutaj nie zastąpią. E, czerń i wygoda, e, moim zdaniem to jest właśnie taka fajna, e, nowoczesna elegancja. Ale możemy, kochani, nałożyć także taką kurteczkę jeansową, czyli po prostu katanę. No i zobaczcie, e, zupełnie inny wygląd, e, od razu troszeczkę jakby inaczej nam to wszystko wygląda, ale moim zdaniem również bardzo fajnie, bardzo ciekawie. E, i ja uważam, że właśnie leginsy w połączeniu z jeansem rewelacyjnie po prostu się sprawdzają. No i kochani, trzecie okrycie, które oczywiście możecie założyć, no to jest kurteczka, kurteczka taka właśnie cieniutka, wiosenna, kurteczka typu ramoneska. Zobaczcie, ona bardzo fajnie się też komponuje. Mi absolutnie to nie przeszkadza, że ten t-shirt sobie tutaj wystaje. Moim zdaniem to wygląda fajnie. Fajnie, że on właśnie jest taki dłuższy, troszeczkę nam tutaj wszystko zakrywa. No i uważam, że, że to też jest naprawdę fajne, fajne połączenie. Tutaj kurteczka jest też czarna, tak jak i leginsy, więc to tak, wiecie, tworzy taką jedną fajną, spójną całość. Tutaj mamy pod spodem ten nasz t-shirt. T-shirt też, jeżeli jesteście jeszcze odważniejsze, to możecie zastąpić, moim zdaniem jak najbardziej tak, na przykład koszulą też jakąś, szczególnie taką fajną, e, dłuższą koszulą. E, na to właśnie jakieś e, fajna kurteczka, marynarka e, i tym podobne. I naprawdę również bardzo fajnie, stylowo, ale wiecie, właśnie z taką nutką nowoczesności, nonszalancji. Moim zdaniem będzie to bardzo, bardzo fajnie wyglądało. No i kochani, moja ostatnia propozycja, e, również bardziej elegancka. I jak widzicie, jest to połączenie leginsów z tuniką, które jest oczywiste, zawsze dobre, taką fajną, dłuższą tuniczką. Ja mam taką czerwoną, którą już mogliście <laughs> widzieć w wielu może moich innych filmikach. Ja ją bardzo lubię, ona jest uniwersalna i latem, i w takich trochę chłodniejszych dniach, wtedy zawsze możecie oczywiście coś na siebie narzucić. Ona jest też fajna, słuchajcie, ze względu na ten dekolt, no bo zobaczcie, możemy nosić ten dekolt tak, Ale możemy też sobie zrobić to w ten sposób, wtedy jest też nawet troszeczkę wygodniej, czyli sobie właśnie pociągnąć te, te rękawki tutaj, że tak powiem, na ramionka e, i też to wygląda bardzo fajnie. A e, tuniczkę też możemy, słuchajcie, uzupełnić paskiem. I tutaj, kochani, zobaczcie, mam dwa takie paski. Jeden jest taki czarny, który świetnie nam będzie właśnie pasował do leginsów, a drugi to jest pasek, może pokażę Wam bliżej, z takiej plecionki, który też uważam jest świetny, każda kobieta powinna mieć i on jest o tyle fajny, że nie ma dziurek, tylko wiecie, wkładacie ten, ten nasz dzióbek, że tak powiem, w dowolne miejsce tutaj między tę plecionkę, no i to wtedy powoduje, że każdej kobiecie będzie ten pasek pasował, niezależnie od tego, e, jaki ma, wiecie, obwód w pasie. Także spróbuję się teraz przewiązać, przewiązać albo założyć pasek. Zobaczymy z tym czarnym. No i proszę bardzo, kochani, tak to wygląda z paseczkiem. Myślę, że to dodaje też takiego fajnego, e, dodatkowego, eleganckiego wyglądu. Fajnie nam podkreśla tą tuniczkę, robi z niej nawet taką jakby trochę sukienkę, ale myślę, że to też fajnie się komponuje tutaj właśnie z naszymi leginsami. Ja dołożyłam do tego też takie raczej eleganckie buty. Myślę, że to będzie fajny nawet strój, wiecie, na jakieś takie wieczorne, letnie wyjście, wiecie, żeby też nie zmarznąć, jednak tutaj <laughs> będzie nam cieplej. A myślę, że to naprawdę bardzo fajnie i efektownie wygląda. No dobra, kochani, to wszystko, co dzisiaj w tym filmiku dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że było dla Was ciekawe, że coś e, e, dla siebie z niego wyciągniecie, że może jakieś tutaj stylówki sobie zaplanujecie, zainwestujecie w leginsy, o ile jeszcze ich nie macie, w co wątpię, bo naprawdę myślę, że teraz <laughs> każda kobieta leginsy ma. E, no i co, kochani, no i e, jak zawsze na koniec bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za to, że byliście ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnych filmikach.